Siema. Dzisiaj jest piątek, godzina, mam nadzieję, że 15. <laughs> I tak jak obiecałam, wrzucam odcinek z tej serii i dzisiaj będziemy głównie przechodzić questa naszego genshinowego Batmana. Chciałam jeszcze powiedzieć na starcie, że jest szansa, byście wystąpili w odcinku z tej serii. Sprawa jest dość poważna, bo potrzebuję przewodnika lub przewodników do Dragonspine'a. Jeśli chcecie się zgłosić, zaproście mnie na Genshinie, napiszcie, a ustalimy razem termin i godzinę wyprawy do Dragonspine'a. Nie potrzebujecie do tego mikrofonu, chcę, by to było stricte przez czat w Genshinie, ale myślę, że to nie problem. Ja nie będę ruszać misji z Dragonspine'em do momentu, aż ktoś się nie zgłosi, bo nie wiem, czy w ogóle ktoś się zgłosi. Mimo że tak długo gram, to dalej nie wiem, gdzie są te wszystkie shardy i konkretnie robić tą misję. A też nie chce mi się szukać po internecie, mimo że to jest, wiecie, 5 sekund wyszukiwania, ale myślę, że fajnie by było właśnie, jakbyśmy mogli się spotkać na Genshinie i może bym poznała niektórych z was, którzy oglądają te filmiki. Ja jak wejdę tylko na Genshina i zobaczę wiadomość, to wam odpiszę po prostu. Także fajnie. I jeszcze przy okazji, jak jesteśmy w temacie zapraszania mnie i pisania do mnie, to ja nie mam z tym problemu, możecie do mnie pisać. I jeśli byście chcieli wystąpić w innych odcinkach niż z Dragonspine'em, możecie napisać do mnie na przykład, że macie jakąś ciekawostkę i wtedy się umawiamy, przychodzicie do mnie na świat, no i pokazuję tą ciekawostkę na przykład na odcinku, albo chcielibyście zabić jakiegoś bossa ze mną, no to nie krępujcie się, możecie do mnie pisać. No i to tyle. Zaczynamy od raczej stałego już segmentu odcinka, czyli check primogemów oraz wishy. I na ten moment mamy 29 standard wishy, 4453 primogemy oraz 6 wishy eventowych. A na start, z racji tego, że przyszła do nas już wyczekiwana długo Arlecchino, zrobię te strany i zaczynamy już questy. Jestem właśnie po zagraniu test runa Arlecchino. Unikałam wszelkich spoilerów, nie wiem, nie wiedziałam za bardzo, wiedziałam, że ma kosę, bo nie dało się niestety uniknąć wszystkich spoilerów. Wiedziałam mniej więcej, z czym się będzie jadła ta postać, ale teraz nią grając widzę, jak bardzo Genshin progresuje, jeśli chodzi o postacie i mam nadzieję, że się na tym nie zatrzyma i w przyszłości będą jeszcze lepsze postacie niż Arlecchino. Nie wiem, teraz te stare postacie <laughs> strasznie się starzeją przy tym i no fajnie widać, że tak jak mówiłam, Genshin nie stoi w miejscu. Raczej na tym koncie nie zagramy takimi postaciami, ale fajnie widzieć progres. I teraz oficjalnie zaczynamy questa z naszym czerwonowłosym Batmanem. Ale on jest brzydką postacią. W sensie nie jest brzydką postacią. Na fanartach i w ogóle Diluc prezentuje się naprawdę dobrze, ale w samej grze, po dostaniu tylu pięknych postaci, patrzymy teraz na Diluca. No i jest on brzydki.
Wbiłam właśnie 21 level i tym samym odblokowałam misję z Razorem i z kolejnym weekly bossem, czyli Wilczurem, więc zaraz po questie z Dilukiem zrobimy sobie questa z Razorem.
Damon. Hello, brother.
Diluc w tym pokoju wygląda jak jakiś wampir, w sensie to umeblowanie i styl, jaki ma ta winiarnia, sprawia, że <laughs> Diluc wygląda jak jakiś hrabia. I zaczynamy kolejną domenkę. I tutaj znowu przypominam, nie będę używać Diluca w tej domence. Musicie mi zaufać na słowo, bo nie chcę w tym filmiku pokazywać, jak przechodzę całej domenki. Te pierwsze domenki są bardzo proste, więc musicie mi uwierzyć na słowo, że go nie użyję.
How did you find me here, Favonian scum? Did you just use a pyro vision to shoot fire from your hands? Stop! Stop!
Generalnie to możecie mi teraz zostawić komentarz, czy chcielibyście zobaczyć taki odcinek, gdzie przechodzę nowego questa z bossem Arlecchino, bo jeszcze go nie przechodziłam na głównym koncie i mogłabym zrobić w sumie taki odcinek, więc jakbyście chcieli takie coś zobaczyć, to dajcie znać w komentarzu, jeśli będzie, nie wiem, zadowalająca liczba komentarzy, która mówi, żeby chciała, to wtedy taki odcinek zrealizuję. Mi się na razie nie spieszy z tym questem, także macie czas.
Dealing with you will be the easy part.
Na koniec porobię jeszcze trochę side questów, które mogę teraz wykonać, bo niestety, ale czas mnie ściga. Więc robię te side questy i jeszcze możliwe, że jak mi starczy czasu, to porobię ley line'y, żeby pozbierać materiały na ekspienie postaci, bo niedługo szykuje nam się levelowanie ich.
Fascinating.
I'll keep this close. La da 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 da. Is this an answer from this world? Is this an answer from this world? Is this an answer from this world?